To jest naprawdę niesamowite, że mamy XXI wiek, a ludzie nadal wierzą w to, że są ofiarami chorób i nowotworów. Przy czym nie wierzą w to, że to toksyny, na które oni są narażeni każdego dnia. Kobiety, które pchają w siebie mnóstwo chemii każdego dnia, które nie robią od tego detoksu. I teraz, gdzie jest ta chemia? No przede wszystkim rzęsy. Przecież to jest ogromna chemia. Te kleje, czy ktoś się zastanowił, jak to jest zrobione, żeby te rzęsy się utrzymały przez miesiąc albo półtora? No ludzie, kolejna rzecz. Paznokcie. Wy nie wierzcie w to, co mówią wam wasze stylistki, że nie trzeba robić przerwy w zakładaniu paznokci czy w zakładaniu rzęs. Ja wiem, że nam to bardzo ułatwia sprawę, że dużo lepiej nam się funkcjonuje, bo my już nic nie musimy w zasadzie ze sobą robić, tylko sobie nałożymy troszeczkę jakiegoś kremiku BB, ale tutaj, moi drodzy, kolejna rzecz. Wszystkie te pseudokremiki, one zawierają filtry UV. I teraz filtry UV niestety blokują nam syntezę witaminy D w skórze, syntezę witaminy D ze słońca, więc to jest też chemia. Ja jestem w trakcie poszukiwania takiego kremu, który miałby w miarę dobry skład i nie posiadał tych cholernych filtrów. Mało tego, jeśli używamy kosmetyków drogeryjnych, to czy któraś zwróciła uwagę na skład tego? Jaka to jest chemia? Większość kobiet smaruje wieczorami całe swoje ciało chemicznymi balsamikami z drogerii. Ile to jest substancji chemicznych? Kobiety używają antyperspirantów, a potem się dziwią, <laughs> że mają nowotwory piersi. W antyperspirantach przede wszystkim jest aluminium i aluminium kumuluje się gdzie? W węzłach chłonnych. Często jest tak, że to aluminium po prostu nie może zostać wydalone. Wszystkie te toksyny, które my w siebie wkładamy, również z farb, czyli rzęsy, paznokcie, farby do włosów, te wszystkie kremy, kremiki i inne badziewia, to wszystko, dezodoranty, antyperspiranty, to wszystko plus chemia z proszków do prania ubrań między innymi, plus ta cała chemia, którymi te ubrania są farbowane. To wszystko kumuluje się w naszym organizmie, w węzłach chłonnych, w tkance tłuszczowej I najczęściej nie może zostać wydalone. Efektem kumulacji toksyn są nowotwory. Więc jeśli chorujesz na nowotwór, to zastanów się nad tym, co żeś uczynił swojemu organizmowi. Jeśli twoje dziecko choruje na nowotwór, to zastanów się, co mu zrobiłaś. Dlaczego nie przygotowałaś się do ciąży? Ja wiem, że to jest brutalne, ale obowiązkiem każdej kobiety jest przynajmniej przez 6 czy 12 miesięcy przygotować się do ciąży. I to nie ma znaczenia, czy ty masz 20 lat, czy 40. Kiedy masz 40, to naprawdę ogromną nieodpowiedzialnością jest nieprzygotowanie się do ciąży, ponieważ twój organizm, jeśli o niego nie dbasz, a nie dbasz, 90% kobiet o siebie nie dba, to, co one uważają za dbanie, wcale dbaniem nie jest. Twój organizm jest jednym wielkim workiem na śmieci. Te śmieci zostaną upchnięte w twoim dziecku. Więc każda kobieta powinna zastanowić się nad tym, jak chce, żeby wyglądało jej życie. Czy lepiej poświęcić ten rok na oczyszczanie i zwiększenie prawdopodobieństwa urodzenia zdrowego dziecka i dobrego przejścia przez ciążę i później wykorzystania czasu połogu. W czasie połogu organizm kobiety może zamienić się w swoiste perpetuum mobile, dzięki czemu może ona zregenerować dosłownie całe swoje ciało, więc tym bardziej, jeśli masz 40 i więcej lat i chcesz mieć dziecko, to zrób sobie prezent. Przygotuj się do tego, pozwól siebie poprowadzić dobrze w całym tym procesie, abyś mogła odzyskać młodość, zdrowie, dobre samopoczucie, bo tylko w czasie połogu masz taką możliwość. W czasie połogu organizm kobiety może albo pomóc odzyskać młodość, witalność, zdrowie, albo możesz doprowadzić się do jeszcze większej destrukcji zdrowotnej niż byłaś do tej pory i najczęściej w 90 ponad procentach przypadków właśnie tak się dzieje, że kobiety doprowadzają się do jeszcze większej destrukcji, ponieważ nie potrafią wykorzystać tego wspaniałego daru, jakim jest czas połogu. Drogie kobiety, myślcie i przestańcie wierzyć w gusła i w to, że choroby Wam się przydarzają. Nic Wam się nie przydarza. Na wszystko pracujecie same. Każdy człowiek sam pracuje na to wszystko.
Co nazywamy zdrowiem? Ci ludzie, którzy są zdrowi, to są ludzie, którzy każdego dnia wybierają odpowiedni proces odżywiania i dbania o siebie, oczyszczają swoje organizmy, to jest niezwykle ważne, i rozsądnie podejmują wiele decyzji w zakresie tego, jak oni chcą, żeby wyglądało ich jutro, ale na to, co będzie jutro, mamy wpływ tylko dzisiaj. Więc zacznijcie myśleć i przestańcie ślepo wierzyć. No nie bądźcie takimi parafianinami, którzy ślepo mają wiarę. W co? Że może się uda być zdrowym? Zdrowie to nie jest kwestia tego, czy coś się uda, czy nie. Na zdrowie pracujemy. Ja na swoje zdrowie pracuję już od 10 lat i dążę w tym do doskonałości. W tym, co ja robię, to jest właśnie, moi drodzy, ogromna różnica, bo możecie iść do dowolnego terapeuty, na przykład też medycyny chińskiej, który przepisze Wam zioła na daną dolegliwość. Ale to, w czym różnią się od innych ludzi moje terapie, poza wiedzą, którą ode mnie dostajecie, bo tego jest naprawdę dużo, poza tym, że otrzymujecie pełne receptury z opisem, żebyście wiedzieli, jak je później wykorzystać, to moi drodzy, ja zajmuję się ciałem holistycznie, zwłaszcza jak przychodzą do mnie kobiety, to ja zawsze tym kobietom chcę pomóc w taki sposób, żeby dodać im trochę witalności, żeby je odmłodzić, żeby im zmarszczki poznikały. No bo kiedy ty patrzysz w lustro, widzisz zmarszczki, wory pod oczami i jakieś inne mankamenty, ale kiedy ja patrzę na twoją twarz, to ja widzę niewydolne organy i na tej podstawie wiem, co można dla ciebie zrobić, żeby te zmarszczki zaczęły znikać. No i moi drodzy, ja jako tako, ja mam 40 lat, wiem, że mogę wyglądać lepiej, ale ja nie mam zmarszczek. Mam jakieś mimiczne, no w tym wieku jakieś muszą być, ale ja się nie ostrzykuję, nie robię sobie krzywdy. Ja jestem dowodem na to, że wszystko, o czym mówię, jest prawdą. Oddziałując na odpowiednie organy, po prostu likwidujemy zmarszczki na twarzy. To, co dzieje się na twojej twarzy, jest bezpośrednim odzwierciedleniem tego, co jest w twoim wnętrzu. A więc poprzez odpowiednie zajęcie się organami wewnętrznymi likwidujemy również zmarszczki na twarzy. Więc w szczególności, kiedy przychodzą do mnie kobiety, staram się Zgodnie z moją obecną wiedzą, dać im również tą namiastkę młodości, witalności i sprawić, żeby one, patrząc w lustro, również były zadowolone i usatysfakcjonowane tym wszystkim, co robimy. Więc tym to się różni, że ja nigdy nie działam tylko objawowo, tylko staram się dać komuś też tą młodość i witalność, ponieważ uważam, że to jest kluczowe dla nas wszystkich. Więc ja typowo holistycznie i regeneracyjnie do całego organizmu zawsze podchodzę. A nie, że tak tylko zero-jedynkowo. Przychodzisz do mnie z wątrobą, to dostaniesz tylko na wątrobę i do widzenia. No nie. Moim zdaniem to nie jest dobre, to nie jest dobre działanie. Więc no, moje terapie, to co ja robię, jest zupełnie czymś innym niż to, co robią inni terapeuci, bo wszyscy prawie terapeuci medycyny naturalnej działają również objawowo. Ja działam zawsze holistycznie, więc jeśli ktoś chce takiego podejścia holistycznego, no to ja Was zapraszam na zielarzpolska.pl. Musicie zacząć dziś, żeby zmienić swoje jutro. Przestańcie wierzyć w to, że cokolwiek związanego z waszym zdrowiem wam się przydarza. W szczególności jeśli chcesz zajść w ciążę, to przestań wierzyć w opatrzność boską, <laughs> bo nic takiego nie istnieje. Ale za to istnieje realne ocenienie sytuacji i realne przygotowanie się do tego procesu. Jeśli przygotujesz swój organizm, zwiększasz prawdopodobieństwo urodzenia zdrowego dziecka. To, no, wyobraźcie sobie. Przecież to jest naturalne, że kobieta, która jest w ciąży, też przygotowuje całe mieszkanie do tego, żeby przywieźć dziecko ze szpitala. Wszystko jest czyściutkie, piękniutkie, wyprane w specjalnych proszkach. Więc skoro w taki sposób przygotowujesz jakby to wszystko, co masz w domu, to dlaczego w taki sam sposób nie podchodzisz do swojego organizmu? Przecież to tam aż przez 9 miesięcy ten maluch będzie mieszkał. To tam on będzie całkowicie zależny od tego, co ty masz w swoim organizmie. Jeśli masz toksyny i metale ciężkie, to to wszystko zostanie upchnięte w tym biednym, malutkim, dopiero rozwijającym się dziecku. Nie chcemy takiego życia dla naszych dzieci. My chcemy, żeby nasze dzieci były zdrowe. My chcemy cieszyć się macierzyństwem, a nie doświadczać dramatów z niepełnosprawnym, uszkodzonym dzieckiem. Albo wierzyć w to, że przydarzyły temu dziecku się jakieś choroby genetyczne. Zmniejszasz prawdopodobieństwo wystąpienia tego typu wad, kiedy przygotujesz swój organizm do ciąży i kiedy go oczyścisz. I jeśli chcesz do tego podejść świadomie, to zapoznaj się Na przykład z filozofią jednej wizyty na zielarzpolska.pl lub z planem premium. To są takie programy, dzięki którym możesz w sposób realny przygotować swoje ciało do ciąży. To jest jedna rzecz. Jeśli masz taką możliwość i chciałabyś całe ciało zregenerować, to możesz pomyśleć o planie zdrowotnej transformacji z komórkami macierzystymi w tej wersji zaawansowanej. To jest cud. To jest pół roku intensywnej terapii, dzięki której Twój organizm przeżywa prawdziwą przebudowę, odbudowę. W takim organizmie dzidziuś po prostu ma niesamowite możliwości rozwoju. Dzięki temu, że mama podchodzi świadomie do ciąży, to właśnie te dzieci mogą się urodzić o zupełnie innej świadomości, o zupełnie innym potencjale energetycznym. Im czystszy organizm mamy, im bardziej odżywiony, im bardziej przygotowany, tym wyższe istoty światła do nas wchodzą, czy do nas schodzą. Jest to niesamowite, dlatego każda kobieta musi być świadoma tego, że musi przygotować swoje ciało do ciąży i im jesteś starsza, tym bardziej musisz to zrobić, tym bardziej musisz oczyścić ten organizm, bo przygotowanie do ciąży to nie są tylko badania ginekologiczne, tak jak mówią Wam lekarze, to jest bzdura. Jeśli się przygotujesz do ciąży, a nie powiem, nie skwituję tego w taki sposób, jak chciałam przed chwilą, bo zaraz mi usuną znowu film. Kobiety, myślcie, ponieważ to od Was zależy zdrowie Waszego dziecka. To jest 6 miesięcy, to jest rok, ale to jest czas, w którym zwiększasz szansę tego dziecka na to, aby urodziło się zdrowe. Zostawiam Was z tą pozytywną myślą. Mam nadzieję, że będziecie podejmować rozsądne i dobre decyzje w zakresie swojego zdrowia. Oczywiście na zielarzpolska.pl znajdziecie więcej programów przywracających zdrowie. Ja już w czerwcu będę jechała znowu w delegację na południe Polski, czyli tam Katowice, Kraków, być może zahaczę również o Warszawę. Jeszcze zobaczę, układam ten plan, więc będę tam znowu i wszyscy ci, którzy się nie dostali do mnie na wizyty, bo troszkę Was było, Będą mogli skorzystać teraz jeszcze przed wakacjami. Zresztą to będzie fantastyczny czas, bo wszyscy, którzy skorzystają jeszcze przed wakacjami z wizyty rozszerzonej, to w wakacje będą mogli prowadzić tą terapię, cały program. Mamy dostęp do bardzo dużej ilości warzyw, owoców świeżych, z ogródeczków, z działeczek. To jest wymarzony czas na przeprowadzenie takiego programu przywracającego zdrowie, oczyszczającego. Więc, moi drodzy, południe Polski. Obserwujcie moją stronę internetową. Życzę Wam udanego dnia. Pozdrawiam. Pa.